Cześć, pokażę Ci dzisiaj, jak przeprowadzić proste badanie USG kresy białej. Czy jest prawidłowa, czy nie ma jakiejś patologii w obrębie kresy. Przykładamy głowicę i widzimy na obrazie kresę. Znajdujemy sobie obraz, który nas interesuje i poziom, który nas interesuje. Zamrażamy obraz i mierzymy, jaka jest długość i grubość kresy. Idąc dalej w tym badaniu, możemy sobie porównać tą kresę, czy działa prawidłowo, kiedy pacjentka jest aktywna. Wtedy ustawiam sobie obraz na obraz tak zwany dual. Proszę pacjentkę o to, aby podniosła głowę, podnieś głowę. Zamrażam obraz, dziękuję, możesz głowę położyć. I dokonuję dokładnie tego samego pomiaru, czyli sprawdzam kresę w aktywności i sprawdzam długość kresy w rozluźnieniu. Dzięki temu mam miarodajny pomiar i rzeczywiście wiem, czy ta aktywacja się wykonała, czy też kresa jest niewydolna i widać to w badaniu.